Hej, hej, ja jestem Carmela i witam Was w pięćdziesiątym odcinku z serii The Sims trzy Nowe Światy. Ostatnio pomyliłam numer odcinków, mówiłam Wam, że mamy czterdziesty ósmy, a to był czterdziesty dziewiąty, więc dzisiaj mamy pięćdziesiąty odcinek i przed Wami Devil's Port. E, I jest to miasto, które jest bliźniakiem, przynajmniej tak twierdzi opis, miasta Bridgeport, które nam doszło w dodatku, o ile dobrze pamiętam, po zmroku. Poprawcie mnie, jeśli się mylę. W każdym razie jest to bliźniak właśnie podobno tamtego miasta. Ja dokładnie nie pamiętam, jak wyglądał Bridgeport, ale widzę, że jest tutaj kilka obiektów, które są na pewno nowe i nie jestem pewna, czy ta część tutaj nie jest też dobudowana. Mm, tu jakiś, jakiś jeszcze wielki cmentarz, no nie wiem. W każdym razie pokażę Wam dzisiaj właśnie to miasto, ponieważ jest to podobno taka mroczna wersja Bridgeport i już czytam Wam opis, bo opis się również wydaje interesujący i tak, widzę, że mam zepsutą simkę. <laughs> Chyba coś tutaj jakiś mi się e, skin nie, nie zgrał z grą, nie zgrał z grą, no coś mi tutaj nie działa i skin miał wyglądać tak pięknie, a wygląda tak brzydko, więc tak, tutaj już na wstępie coś nam nie działa, ale dobra, czytam Wam opisik. Devil's Port to zły brat miasta Bridgeport z nastrojową atmosferą końca świata. Przemoc, przestępczość i korupcja są tu na porządku dziennym. Pejzaż miejski wygląda na zaniedbany i zrujnowany, a w centrum panuje gęsta mgła. Świat jest ozdobiony dużą ilością obiektów komunikacyjnych i przemysłowych. Jedną z największych różnic są wieżowce, które pełnią funkcję prywatnych działek i nie ma już mieszkań. Zmniejsza to ryzyko zamrożenia rozgrywki. Jeśli ktoś chce mieć mieszkanie, może je po prostu dodać. Hmm, no i zobaczymy, ciekawa jestem właśnie, czy ta opcja z wieżowcami, że zostały zamienione na prywatne działki, czy to się dobrze sprawdza, czy faktycznie zmniejsza to ryzyko zamrożenia. Mam nadzieję, że tak i jeżeli tak, to będzie to faktycznie dla Was fajna opcja, jeżeli lubicie Bridgeport, chociaż tutaj jest taki bardziej mroczny niby klimat i widzę, że jest kilka fajnych działek. Tutaj jest chyba zbudowany Starbucks, więc jestem mega ciekawa, jak to będzie wyglądać w środeczku. Ale może zaczniemy na początek od tego apartamentowca, w którym my się pojawiamy, bo to jest save file, czyli mm, plik z save'em. Nie wczytujecie sobie nowego świata, tylko wczytujecie sobie save. Oczywiście chyba też możecie wczytać nowy świat, po prostu zacząć nowego save'a, ale jeżeli twórca przygotował nam save'a, to lepiej chyba jest grać na takim przygotowanym przez twórcę save'ie. Mm, I pokażę Wam <laughs> może najpierw tę simeczkę. Podejrzewam, że ona byłaby całkiem urodziwa, gdyby nie fakt, że mi się ten tutaj skin nie zgrał dobrze. Nie wiem, czy to kwestia moich modów, że coś się psuje i ona tak wygląda tutaj, jakby ją lekko przypaliło, czy, czy to może coś w błędach, jakiś błąd w mm, modach, które twórca tutaj nam zaoferował, bo też jest paczka właśnie z modami do wrzucenia. Jeżeli będziecie sobie pobierać, to właśnie jest i ten plik z save'em, i paczka z modami, także wszystko tutaj przez twórcę zostało dostarczone. No i powiem Wam, że to mieszkanie jest dziwne.
Mi się osobiście tak średnio podoba. E, jest, aha, no faktycznie te wieżowce są jak, jak domy po prostu zrobione. No, ciekawe rozwiązanie. E, w każdym razie mi się to mocno średnio podoba, ten układ i w ogóle tutaj to, to miało być chyba takie niby takie mieszkanie przerobione z jakiegoś może biura, czy... Ciężko mi nawet powiedzieć, co było tutaj głównym pomysłem autora. W każdym razie mamy salon, mamy kuchnię i mamy sypialnię taką jeszcze ze ścianą przeszkloną. Nawet nie ma takiej typowej łazienki, tylko jest łazienka wszystko w jednym, więc albo można pałać do tego nienawiścią, albo można to pokochać. Dajcie znać, jak, jak wy sądzicie. No, ja raczej bym się nie czuła chyba zbyt komfortowo w takim, w takim wystroju. Ta cegła jeszcze wszędzie e, mnie trochę razi w oczy, no ale dobra, zobaczymy, jak będzie dalej w mm, innych miejscach. Sprawdzimy sobie park tutaj, ten główny. To chyba jest bardzo podobne do mm, tego parku z Bridgeport, bo coś kojarzę, że w Bridgeport też mieliśmy właśnie jakieś takie dziwne kształty w parku. Może na koniec odcinka wskoczymy sobie jeszcze na, tak na szybko do Bridgeport i zerkniemy, zrobimy sobie takie porównanie, jak wygląda faktycznie to miasto w Bridgeport, a jak wygląda to, bo myślę, że to będzie dobry pomysł, żeby Wam zrobić faktycznie porównanie, ile się zmieniło. Co my tutaj mamy? Kamień pogodowy nam się wygenerował. Tutaj mamy to zaplecze, to nas nie interesuje, bo to jest wszystko z gry. Okej, dobra, to jest chyba nowe. Ten statek, wydaje mi się, że to jest jakiś mod, że to nie jest element, który wcześniej był w grze. Nie jestem pewna mm, tych kominów, chociaż to wygląda na jakieś reaktory, czy, czy na coś takiego dziwnego. E, I tutaj chyba też nowe są te statki, ale też stu procent pewności e, nie mam. W każdym razie wygląda to całkiem, całkiem nieźle. Czy tu są numery takie mm, zwykłe? Bo mi coś śmignęło, ludzkie numery. Tak, to jest nowe, bo tutaj mamy tysiąc czterdzieści osiem, więc obstawiam, że e, to jest z modów, więc to zostało zmodyfikowane. Tutaj mamy straż pożarną. Uuu, to zajrzyjmy tu i jest komis. Second hand. Tak, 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 tak. Dobra. To ja chcę to zobaczyć, jak to jest komis. Sklep z drugiej ręki. Jestem ciekawa. Ojej, ale powiem wam, że wygląda to nieźle. W sensie detale, tak? Działka, mgła, takie to wszystko właśnie lekko, lekko bardzo podniszczone. Z bliska wygląda lepiej niż z daleka. Ale w środku szału nie ma. Postawmy wszystkie ścianki. Tak mi mało tutaj. Mało, mało. Naprawdę mało, ale może dlatego, że to ma być takie puste, no bo to jest teoretycznie mm, świat też z takim motywem kończącego się świata, <laughs> więc może tu faktycznie ma być pusto i, i biednie. No, Sama nie wiem. Dobra, a lecimy sobie dalej tutaj do straży pożarnej, bo tu jest straż pożarna jeszcze obok. A gdzie tutaj wyjeżdżają radiowozy? Radiowozy? Nie radiowozy, to się inaczej nazywa, wozy strażackie. Ej, no gdzie tutaj wyjeżdża do ulicy? Tędy jakoś? Dziwnie to jest ustawione. No dobra, nieważne. Czy to nie jest gotowa remiza strażacka? Taka mi się opatrzona wydaje. Nie wiem, czy to też nie jest jedna z tych gotowych e, parcel od E A. Hmm. Próbuję tak rozkminić, czy są tu przedmioty z innych rozszerzeń niż podstawka. Podstawka to nie rozszerzenie, po prostu z rozszerzeń. Ale wydaje mi się, że to może być ta remiza, którą zapewniło nam E A. Więc nie fajnie, jeżeli tak jest, jeżeli tutaj nie jest nic dodane od siebie. E, tutaj mamy za to park dla psów chyba, więc to chyba jest zbudowane przez twórcę. O, złodziej! Jak się nazywasz? Alf Larson, okej, no dobrze. Mm, no, uroczy park. Uroczy, tylko gryzie mi się ta zieleń, tutaj taka zdrowa zieleń, tutaj taka szara, toksyczna ziemia, więc trochę mi się to gryzie. Mm, co mamy dalej ciekawego? Tu jest wszystko w jednym. Policja, mm, wojsko i ratusz. I tutaj mamy szpital teoretycznie. I to jest królicza norka. Mm, tu jest jakiś bar, to może byśmy ten bar otworzyli? Pokaż mi się barze. Barze, barze. A, i wszystko jest otwarte. Tak, dobrze, bo to będzie wszystko otwarte, bo jest zbudowane. Mm, ciągle zapominam o tym. A nie, nie jest otwarte. Dobra, to musimy to otworzyć. No to otwórzmy. Master controller, otwórz i... Aha! Oj, oj, ojej! Ojej! E, włącz wszystkie światła. <gasps> Ojej, jej, jej. Ja chyba nie chcę wiedzieć, jakiego typu to jest bar. Mm, ale myślę, że się wszyscy domyślacie, jakiego typu to jest bar. <laughs> Mm, Okej, dobra. Ciekawie, ciekawie. Bardzo ciekawie. No, tutaj widzę, że kogoś fantazja mocno poniosła. Dobra. Mm, trochę mnie to wybiło, ale okej. Zamknijmy to sobie, bo, bo tak, bo zamknijmy. Yy, no, myślę, że zapamiętam ten świat. W tym momencie raczej ta parcela sprawiła, że mi utkwi, utkwi w pamięci. <sighs> Dobra. Kino, mamy kino, kino w wieżowcu. Jestem ciekawa, czy to też zostało zbudowane jakoś w środku. Enras, możemy to otworzyć? Czy tutaj jakoś kliknąć może na coś i zobaczyć, co jest w środku? Czy to będzie niegrywalne?
Kompleks kinowy możemy odwiedzić. Nie, to jest, słuchajcie, faktycznie Królicza Nora i to jest nie do otwarcia. Ale tutaj mamy ten Starbucks, więc ja bym z chęcią zobaczyła Starbucks. Jak wygląda. Mm, mamy nawet szyld. No pięknie. O, wypiłabym taką dobrą kawkę. Rzadko piję kawę, bo nie lubię, ale od nich kawę lubię. Nie wiem, o co chodzi. Może dlatego, że oni tam zawsze mi wlewają podwójnie jakiegoś syropu i, i wszystkiego mi nawalają, więc e, te kawy tam są takie mało kawowe, tylko więcej tam jest cukru niż kawy w sumie. <laughs> Dlatego mi pewnie smakuje. E, dobra, i co się dzieje w środku? Ojej, czarownica sprzedaje kawę, świetnie. O, jak uroczo, ale faktycznie są nawet mody pobrane pod Starbucksa. Ależ pięknie. No fajnie, ciekawe, to drewienko takie. O, jakże pięknie, dywanik Starbucks. I tutaj jeszcze jakaś taka część do relaksu, do posiedzenia, do pogadania. Szkoda, że tu jest taka duża pusta przestrzeń. Tu też jeszcze mogłyby być stoliki. O, no to jest trochę niewykorzystane, ale są też miejsca na zewnątrz, więc e, fajnie, bo simowie, którzy tu teoretycznie mieszkają, to mają taką miejscówkę, żeby sobie mm, spędzać czas. Ale trochę mi się to gryzie, bo z jednej strony to miasto miało być miastem, które jest lekko upadłe, a z drugiej strony są takie ładne miejscówki jak Starbucks, więc no trochę mi się to gryzie tutaj ze sobą. To jest królicza nora i tego się na pewno nie da otworzyć. Tutaj mamy... To też jest od E A, halo! To też jest gotowe, prawda? Tylko chyba to jest lekko przerobione właśnie na takie zniszczone. Bo oryginalnie pamiętam tę parcelę, to jest fryzjer i... Nie fryzjer, tylko stylista i ona wygląda inaczej. I mgła nam się tutaj wszędzie wcina. Nie fajnie, jak mamy na przykład gdzieś tam ten emiter mgły i on, i ta mgła wchodzi nam do pomieszczeń. No słabo to wygląda. Nie wiem, czy da się tego pozbyć jakoś. W każdym razie, mm, no dobrze, fajnie, że chociaż tyle zrobił twórca, że zmienił wygląd tej parceli, więc to jest na pewno na plus, w sensie z zewnątrz zmienił, a w środku to chyba mniej więcej wygląda tak samo. I co my tu jeszcze mamy ciekawego? Może byśmy jakiś mm, kolejny bar sprawdzili, czy tu wszystkie bary będą tak wyglądać? Nie wiem, co to jest. A, wieża Eiffla, okej, dobra, to już wiem. Mm, to jest też bar Plazma. Jak się w ogóle ten nazywał? Klub Somerton? Okej, nie wiem, co to jest Somerton. No tu jest jeszcze plaża. Okej. Taka mini tyci, tyci plażyczka. <laughs> Ciekawa jest, e, ciekawy jest ten zamysł na wysypanie jaśniejszego piasku mm, wszędzie na tym takim brzydkim, typowym, takim ziemistym piasku. To tutaj jest tylko tak usypana taka plama z jasnego, przyjemnego piasku. Więc to jest dość ciekawy zamysł. Mm, otwórzmy sobie ten bar. Enras Master Controller, otwórz, otwórz i pokaż, co masz w środku.
Ciekawa jestem, czy tu też będzie szok i niedowierzanie. Czy tu się będzie raczej normalnie dziać. Hmm. No nie, to jest chyba normalny raczej e, klub ze sceną i e, taki klub, do którego faktycznie można przyjść, posłuchać pewnie muzyki, wypić drinka. Tak, no to jest raczej normalna parcela, ale też mi się kojarzy jakoś z Bridgeport. Nie jestem pewna, czy to też nie jest jakoś mm, tylko subtelnie przerobione na potrzeby tego świata. Hmm. No dylemat mam z tym światem. Nie wiem, czy go pozytywnie ocenię. Jeszcze. Nie wiem. Chyba że tutaj zaraz się coś wydarzy takiego, co, co mnie ultra mocno zaskoczy. Zamykamy. A to co to jest? To są kontenery? Co się dzieje w kontenerach? To są zbudowane kontenery? A tu są jakieś niby przewożone. Oglądaj. Tu coś jest w ogóle, czy nie? Czy to jest zamknięte, czy to jest otwarte? Możemy to otworzyć? Otwórz. I co? Ale tu się nic nie dzieje, to są po prostu kontenery, tak? Mhm, okej, no dobrze, no to zamknijmy w takim razie. Myślałam, że może będzie coś ukryte, ale chyba jednak nie. A to? To jest też przerobione. Tylko nie pamiętam, czy oryginalnie ta parcela jest w Bridgeport. Ale wydaje mi się, że to też jest właśnie przeróbka. Dobra, a sprawdźmy sobie właśnie wnętrze. Gdzieś to widziałam już. Nie wiem, czy nie, to nie był świat jakiś Lilsand? Taki bardzo mm, nordycki. Jestem przekonana, że gdzieś już widzieliśmy podobną, mm, podobną parcelę. Na pewno to gdzieś było. Bo pamiętam, że była właśnie taka antresola i był widok na dół na, mm, na parkiet. Także to mi się mocno kojarzy z innym światem. I zamkniemy to sobie. Musimy sprawdzić jeszcze jakieś tutaj parcele mieszkalne. Zamknij. I co tu jeszcze jest ciekawego? A, tu cmentarz był chyba też, nie? To my sobie zobaczymy ten cmentarz tutaj. Nie pamiętam, jak wyglądał cmentarz w Bridgeport. I to jest problem, że nie pamiętam. To też jest, wygląda identycznie chyba jak tamten cmentarz w, w tym nordyckim świecie. Jestem przekonana, że tam wyglądał tak samo, tylko była trochę inna teksturka na, na tej kaplicy. Może to jest ten sam twórca? Hmm. No, bo też był ogródek, pamiętam, więc jest szansa, że to jest od tego samego twórcy. Albo jest szansa, że to jest od E A i twórcy wykorzystują po prostu parcelę od E A.
Podlinkuję Wam ten świat, o ile go znajdę w opisie. Ten, który uważam, że jest bardzo, że ma podobne parcele, że ma te same w sumie parcele wykorzystane. Tutaj mamy to zaplecze, tutaj jest e, jeszcze działka do ćwiczenia mm, z konikami. To jest w sumie spoko. I tu jest wielkie jezioro. Naprawdę nie pamiętam, czy ta część Bridgeport istnieje w Bridgeport. Hmm. Skoczymy sobie właśnie na koniec i sprawdzimy. Tu jeszcze jakiś wrak statku. A tu co się dzieje? O, obozowisko! Czy to jest takie miejsce, gdzie zbierają się bezdomni? <gasps> No to jest mega ciekawe. Wow. No. To jest oryginalne. Nie widziałam tego nigdy. Nigdzie. Chyba że to też jest Bridgeport, <laughs> tylko ja tego nie kojarzę, ale jestem przekonana, że to jest raczej coś autorskiego. Tutaj są też wykorzystane chyba dywany z nie z tego świata. Także to jest raczej nowość. I co my tutaj dalej jeszcze mamy? Dobra, jakieś te działki Wam pokażę, te parcele mieszkalne, bo mówiłam o tym już wcześniej i w końcu nie otworzyłam żadnej. Mm, więc otworzymy sobie. Co tu się dzieje? Mm, mieszkanie. Mm, brzydkie. Mm, <laughs> dziwne. Mm, no dobra. Mm, salon. Ogromne przestrzenie. Nie podoba mi się to. W sensie wydaje mi się to wszystko takie totalnie puste. Ogromna łazienka. Jedna sypialnia, druga sypialnia. Tam ma nawet swoją prywatną łazienkę. I jakaś część z siłownią. W sensie dobrze się będzie Simom tutaj poruszać, bo Simy często jak mają zbyt mało miejsca w trójce, to się blokują, więc to na pewno jest mm, komfortowe dla Simów, ale mm, nie podoba mi się. <laughs> No, będę szczera, niezbyt, niezbyt. Jest tu kilka miejsc, które wyglądają fajnie i ciekawie, ale mm, widzę, że jest też sporo, które są takie, takich mocno średnich miejsc. Dobrze, a to co to jest? To jest sklep z eliksirami. Mm, tego nie kojarzę, albo koja- <laughs> nie wiem. To też jest bardzo podobne do tego oryginału, tylko on tam ma inny dach chyba. Hmm. Ajajajajaj. No mieszane mam uczucia. Bo ogródek poznaję, że jest też podobny właśnie do tej oryginalnej parceli e, z nie z tego świata, do tego sklepu z mm, eliksirami. Także tutaj też kolejna taka mieszana działka, mieszana parcela, przynajmniej dla mnie. A to? Co to jest? Są jakieś takie Aha, po prostu takie place pomiędzy blokami. Tutaj ktoś sprzedaje, coś tam jest fontanna. No dobra, to jak tu jesteśmy, to otwórzmy któryś budynek. Da się to otworzyć? Bez nie, trzeba N-rasem. No to otwórzmy, skoro trzeba N-rasem, to otwórzmy. Zobaczymy, jak będzie wyglądać. Czemu się nie otwiera? Dobra, otworzyło się. Oj, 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 tu wszystko będzie tak wyglądać. Zobaczcie, twórca ma... Ma zamiłowanie. W ogóle skąd jest to? To jest chyba... To jest grywalne? Ćwicz? Ej, nie wierzę, nie. No, to, to nie jest chyba... Ćwicz. Ja chcę zobaczyć, jak ona, wiecie co? Przeteleportujmy ją tutaj. Mm, mogę ją tutaj teleportnąć. Dobra, jest moja piękna, zacna simeczka. Klikniemy jej ćwicz i zobaczymy, jak ona będzie na tym ćwiczyć. I co? What? A, dobra, bo to jest zrobione na, jako chyba ten z podróży, stojak z Azji, z Chin. Nie wiem, czy kojarzycie tam, że się ćwiczy karate. No dobra, no to to jest ciekawe. Fajnie, że to zostało zamienione, tylko mam nadzieję, że nie zostało zamienione na stałe, mm, że będę mogła też używać i tego, tego azjatyckiego mojego stojaka do ćwiczenia karate. Oj, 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 chyba, chyba ci oddał ten worek. E, no to to jest ciekawa opcja. Ale jeśli chodzi o samo wnętrze tego mieszkania, no to tak, tak dziwnie, tak bardzo dziwnie. Ja rozumiem, że to jest zrobione też na styl mm, takiego starego może mieszkania w starym jakimś magazynie, czy chociaż to nie jest magazyn, to jest niby typowy, zwykły blok, więc po prostu taki wielki loft nowojorski, ale mimo wszystko, no nie podoba mi się, no ja nie lubię takich ogromnych, pustych przestrzeni. Ja bym tutaj nawaliła jeszcze ileś sypialni bym tu zmieściła, mm, więc nie licząc tego elementu drobnego z workiem do treningów, no to cała parcela to taka mocno średnia. Co tu jeszcze jest? Jest tu jeszcze jakiś jeden bar albo coś. <laughs> Tamten rzucił, rzucił wyzwanie i jestem ciekawa, czy jest więcej takich pokręconych parcel dwuznacznych. A może sprawdzimy sobie domy, bo tutaj też są domy, prawda? Więc tu też coś, coś powinno być. To jest dom z gry. Oczywiście, że tak. Kojarzę go, no pewnie. Tylko też nie wiem, czy przerobiony, czy nie, ale to jest dom z gry, mm, który mamy w bibliotece. Także to jest słabe. E, ten dom, czy on jest też z biblioteki? Jestem przekonana, że tak, ale na, tak na dziewięćdziesiąt procent, że to jest dom z biblioteki. Tej takiej, jak sobie wejdziecie w edycję miasta, to tam macie różne parcele. Także trochę słabo. Tutaj mamy las, taką parcelę leśną mm, na kemping. Jakiś biwak, bo tu jeszcze ławeczki są, stoliki, także to wygląda całkiem nieźle. Mm, I tu się coś dzieje dużego. Ale Co do tego domu nie jestem pewna, czy on jest z gry, czy on jest... Raczej chyba twórca go sam nie stworzył. Ale tego już otwierać nie będę. Otworzę wam jakiś inny, może jakiś mniejszy. Ten, który kojarzę na przykład z Bridgeport. To jest ten dom chyba, który kojarzę, że oryginalnie też faktycznie w Bridgeport jest, więc sobie go otworzymy i sprawdzimy, czy, mm, czy on jakoś wygląda inaczej w środku, ale czy twórca się wysilił i zmienił wnętrze? Hmm. Nie wygląda, jakby tu było dodane coś z innych rozszerzeń. Raczej wygląda tak, jakby został ten dom totalnie bez zmian. Ale słabo. Mam totalnie mieszane uczucia, tak bardziej nawet negatywne. Myślałam, że ten świat będzie lepszy. Miał świetny opis, w sensie taki no interesujący. I zapowiadał się dość dobrze, więc... Więc tym bardziej jest mi przykro, że tutaj takie rozczarowanie. Dobra, otwórzmy jeszcze jedną, jeszcze jedną parcelę mieszkalną, ale obstawiam, że to będzie to samo, że tu się nie ma na co nastawiać. Tutaj coś jest, jakiś budyneczek, więc sobie ten otwórzmy. Otwórz, master controller, otwórz, otwórz. No i zobaczmy, jak on będzie wyglądać. Też pewnie wielka przestrzeń. A my tu nie byliśmy? Byliśmy tutaj. Carmela, to ten obok otwórz. Tam byliśmy już. Ten sobie otworzymy teraz. Mm. Jej, ta cegła. Yy, tu też byliśmy? Czy one są po prostu... Czy one wyglądają tak samo? Czy to jest kilka takich samych apartamentów? Nie, no jeśli tak, to to już będzie totalnie słabe. Ej, nie wierzę, zobaczcie! One są powtórzone! O, jaka masakra! O, nie wierzę! To jest ten sam projekt, to samo wykończenie, tylko machnięte w wielu różnych miejscach. Jeszcze tego otworzę. Klocka. Nie, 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 nie odwiedzaj. Nraz Master Controller i otwórz. I zobaczymy co... Tak, to samo. Mhm. Dramat. Ojej, o jak słabo. I tutaj jest to mieszkanie z mm, workiem, w którym ona jest. O, jak mi się to nie podoba teraz. Mm, no dobra, no to ode mnie to raczej nie będzie wysokiej oceny. A to co to jest? Tu jest jakaś kopuła dziwna. Czy to będzie coś ciekawszego? Aha. Ale o co chodzi? Co to jest? Zostań wspólnikiem, alchemia, archiwum. Aha, dobrze. Czyli tu jest jakieś arboretum wróżek, tak? Tylko takie dziwniejsze.
No, powiem Wam, że nie podoba mi się. <laughs> Ale wskoczmy sobie jeszcze teraz do zwykłego Bridgeport i zerkniemy, jak wygląda tam mapka. Słuchajcie, zastanawiam się, czy świat mi nie, czy ten świat mi nie zrobił czegoś dziwnego z Bridgeport, bo nie byłam w stanie wybrać żadnej rodziny. Tak jakby tu wszystko było puste. Nie było żadnych domów innych. Dobra, troszeczkę się ta mapa różni, w sensie e, może nie kształtem, ale rozmieszczeniem parcel. Hmm. A gdzie jest ta część z tymi wielkimi domami? To jest tutaj. Okej, tutaj. I teraz mnie jeszcze interesuje... Aha, czyli tu był inny dom nad jeziorem. Mm. Ale czy tu naprawdę nikt nie będzie mieszkać teraz w tym, w tym mieście? Czy to miasto jest totalnie puste w tym momencie? E, odwieź... Nie no, niby ktoś mieszka, ale... No mówię wam, ja nie byłam w stanie nic totalnie wybrać żadnej rodziny. A wejdźmy sobie na edycję miasta, po prostu kontynuuj. Aha, no dobra, nie no, niby widać jakieś rodziny, ale to mega dziwne, że właśnie jak weszłam po raz pierwszy, mm, to nie byłam w stanie wybrać żadnej rodzinki. Musiałam sobie wprowadzić moją rodzinkę. Także nie wiem, odinstaluję ten świat i powiem wam, że daję takie dwa na dziesięć. Chyba nigdy tak nisko nie oceniłam. Mm, może za tego Starbucksa tą dwójkę, <laughs> bo inaczej pewnie byłaby jedynka. E, więc jeżeli wam się jakimś cudem te, tamten świat podoba, to pobierajcie, ale no uważam, że jest dużo lepszych, fajniejszych światów i że chyba nie warto. Tym bardziej, że widzę, że chyba coś dziwnego się dzieje też z grą po instalacji tamtego świata, więc wywalam sobie go za chwilę z mojej rozgrywki, ale cieszę się, że go dla Was sprawdziłam. Mam nadzieję, że jak będziecie mieć wątpliwości i będziecie chcieli go pobrać, czy, czy właśnie wiedzieć, jak on wygląda i czy warto go w ogóle właśnie pobierać, to że ten filmik Wam przyjdzie z pomocą w odpowiedzi na takie pytania. Dobra, ja się będę powoli z Wami żegnać. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Jeśli tak, to oczywiście zapraszam do łapkowania, komentowania i subskrybowania. W opisie znajdziecie linki do Discorda i Instagrama, gdzie Was również serdecznie zapraszam. Dziękuję za oglądanie, no i cześć!